Hello! Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy piękny dzień. Świeci słoneczko, tak prawie przez chmury, ale świeci, nie pada, a to najważniejsze, jest ciepło i w ogóle czuję się dzisiaj wspaniale. Jem sobie właśnie śniadanko. Na śniadanko mamy pieczonego camemberta, kocham camemberta, z sałateczką, z pomidorkami, także super. I dzisiaj, słuchajcie, przyjdzie do mnie paczka z Flexona ambasadorska. Ja już nie mogę doczekać, co tam przyjdzie. Także odpakujemy ją sobie razem. I odbieram moje nowe oficerki z Equinoxa, także będą nowe oficerki. Już nie mogę doczekać. Także zapowiada się bardzo przyjemny dzień, a potem śpimy z obozowiczami w lesie. Także bierzemy się do roboty. No i mam nadzieję, że dzisiaj już wsiądę na Dilę, yy, że plecy się będą <laughs> nadawały do jazdy, bo już chciałabym wsiąść. Zobaczymy, co przyjdzie z Flexona i może ubierzemy się w te nowe rzeczy, które przyjdą. Oczywiście robimy skincare, tak jak codziennie rano i wieczorem. I wiecie, jaki ja mam problem w sobie? Że ja kocham wyduszać sobie syfy. Kocham, jestem uzależniona od tego. Kocham po prostu dusić jakieś bąble, <laughs> pryszcze i tak dalej. I ja wiem, że to jest złe, bo potem mam oto takie czerwone kropki, które się strasznie nie chcą goić i są tak długo na twarzy. Ale ja po prostu nie mogę się powstrzymać. To jest takie, wiecie, natręctwo aż, <laughs> że tak powiem. No i muszę się tego oduczyć. Wtedy będę miała ładną twarz. A i jeszcze ostatnio Wam mówiłam, że mi się nic nie, nie wchłania do twarzy, e, jakieś tam kosmetyki i ten. I co? I ktoś mi napisał w komentarzu, żebym zaczęła używać toniku jeszcze e, pod to wszystko jako pierwszą bazę. I odkąd używam toniku, to wszystko mi się wchłania od razu, nie ma z tym problemu. Także dzięki za radę. I teraz mam tonik, esencję nawilżającą, serum pod oczy, serum na całą twarz, mm, krem nawilżający, krem pod oczy i filtr. I przed tym wszystkim jeszcze mycie twarzy. Także takiej bogatej pielęgnacji twarzy to ja nie miałam nigdy, nigdy, nigdy.
Buraczek oczywiście wjeżdża o poranku razem z tableteczkami.
Dobra, rozpakowałam już paczkę i powiem Wam, że pierwszy raz dostałam tak ogromną paczkę od y, Flexona naraz, także już Wam szybko pokażę, co tutaj przyszło. Dwie czapeczki z daszkiem, ta różowa jest po prostu idealna, jest tak piękna, a ta zielono-niebieska będzie dla Matiego.
Takie piękne czapeczki z daszkiem. Komplecik dla konia. Jeszcze nie miałam ani czapraka, ani nauszników z Flex Ona takiego ambasadorskiego. Także mamy piękny czarny czaprak w takie pasowe, paskowe pikowania z logo i do tego oczywiście nauszniki, gdzie Dilunia dzisiaj ten komplecik będzie miała ubrany. I teraz uwaga. Uwaga, uwaga. Taki karton może oznaczać tylko jedno, czyli nowe strzemiona z nowej kolekcji. Jest teraz nowa kolekcja kolorystyczna, bo Flex On właśnie raz do roku robi takie kolekcje kolorystyczne limitowane. I uwaga. Tam, tararam. Patrzcie, jakie przepiękne, takie śliwkowe, takie wiecie, ciemne. One będą tak pięknie pasować do brązowego sprzętu, do brązowej skóry, ten kolorek, no po prostu to będzie cudo. I oczywiście to są safe ony, czyli z boku jak spadamy, to noga nam się nie zaklinuje w strzemieniu, bo one się tutaj jakby wyłamują, nie wyłamują, tylko ta, to ramię jest ruchome. No i po prostu no, są przepiękne, są naprawdę przepiękne. I ostatnia rzecz. Czy ja już mówiłam, jak ja kocham kask z Flex Ona, bo w sumie sami wiecie, jak ja go kocham, bo tylko w nim jeżdżę, mam kilka kasków, a tylko jeżdżę w tym z Flex Ona, ponieważ on, no ja taki czuję komfort na głowie, jak mam ten kask, jest super wentylowany, super leży i uwaga, wysłali mi drugi. <laughs> Tym razem granatowy, tamten mam czarny, połyskujący z brązowymi paskami, a teraz mam granatowy, również połyskujący z szerokim daszkiem i z czarnymi pasami. I do tego mam jeszcze magnesik jeden na zmianę, bo jak wiecie, w tych kaskach yy, te magne... O, jaki ten jest ładny! Tutaj sobie zmienimy i będzie taki ładny brokatowy tutaj. No, także jaram się niesamowicie, bardzo, bardzo dziękuję Flex On. Ja w ogóle kocham Flex Ona całym sercem, naprawdę, i te kaski, i strzemiona, także bycie ambasadorem to jest takie... No, więc idziemy do stajni i wszystko, wszystko założę teraz dzisiaj na jazdę. Jesteśmy już w stajni i uwaga, odebrałam też moje nowe oficerki od Equinoxa, które były robione na miarę, tak słuchajcie, dokładnie na miarę. Pamiętacie ten film, w którym testowaliśmy moje siodło? To wtedy zbierali też pomiar z moich nóg i na przykład, nie wiem, jedna łydka różniła się centymetrem czy tam pół centymetra od drugiej i to wszystko jest jakby w tych butach zawarte, czyli one nie są identyczne, bo one są na wymiar moich krzywych nóg, także po prostu super. I ogólnie nie mogłam się zdecydować, jakie chcę oficerki. Na początku chciałam, że brązowe, potem, że czarne, potem, że jakieś super ozdobione i tak dalej, ale końcowo stwierdziłam, że na pierwsze oficerki, które chcę po prostu mieć takie do codziennej jazdy, to chcę zwykłe po prostu oficerki, które będą pasować do wszystkiego i do siodła brązowego, i do siodła czarnego ujeżdżeniowego. Także, uwaga, wzięłam Na pierwsze oficerki, ale na pewno nie ostatnie. <laughs> Najzwyklejsze, e, już je przymierzałam oczywiście, także tutaj jest wszystko rozwalone, ale takie oto zwykłe, czarne, piękne oficerki z minimalistycznym logo Equinoxa. E, Stwierdziłam, że takie na e, pierwsze właśnie od Equinoxa będą najlepsze, bo tak jak już mówiłam, będą do wszystkiego e, pasować, e, a tamte mi się już trochę rozwaliły, także e, treningowo będę jeździć i w tych ochraniaczach, i w treningowo i na zawody, chciałam powiedzieć, a na zawody no nie jeżdżę na, ra- na razie, na razie, ale treningowe normalnie e, też będę je używać treningowo i słuchajcie, skóra tych oficerek, po prostu ja nigdy nie czułam w oficerek takiej skóry. Jest tak miękka, jest taka miła w dotyku, jest po prostu taka, no aż chce się dotykać po prostu tą skórę i w ogóle już je przymierzałam na nogę i tak genialnie le- leżą. Zaraz Wam też zademonstruję, ale najpierw ogarniemy Dilusię i przygotujemy ją do jazdy, ale po prostu no są cudowne, są cudowne, jeszcze pięknie pachną taką, wiecie, nową skórą. No, także super, bardzo dziękuję Equinox i idziemy po Dilusie i bierzemy się do jazdy. A nie, jeszcze jedną paczkę wam muszę pokazać, która przyszła też dzisiaj, o której nie wiedziałam nawet. I kolejna paczuszka na dzisiaj. W ogóle jak nie ma paczek, to nie ma przez miesiąc, a jak nagle przychodzą paczki, to kilka dziennie. <laughs> E, ta paczuszka jest z Herbie Horse od cioci Dominiki. I ciocia Dominika znowu zaopatrzyła nasze koniki w gryzaki, z tego co widzę. Muszę się dokopać do tego. Mamy tutaj gryzak Szczęście od właśnie Herbie Horse'a. Tutaj Wam go pokażę, zademonstruję. To jest chyba ten bardzo kolorowy, z tego co pamiętam. O, patrzcie, jaki jest przepiękny, kolorowy gryzaczek z suszonymi ziółkami, z kwiatkami. Także powiesimy. Dobra, tego się nie spodziewałam, bo ogólnie Dominika jest właścicielką i Candy Horse, czyli smaczków, i Herbie Horse. I ja współpracuję z Herbie Horse. Z Candy Horse już nie współpracuję. A tu proszę, dostałam taki prezent od Dominiki, od cioci Dominiki. Także bardzo dziękuję i na pewno podzielimy się z konikami tutaj ze stajni tym dobrobytem i kolekcją tutaj widzę chyba wakacyjną ciastek. Dzięki, Dominika. A co to jest za drzemka tutaj? Dzień dobry. Ojejku, wybudziłam cię z drzemki, Primusia. <laughs> Też tak się czuję, jak mnie ktoś czasem wybudzi ze snu nagle. Nie wiem, gdzie jestem. Masz tak samo? No co to za minki, jaki siesta poobiednia, tak? Ojejku, jejku. Jejku, jejku.
<laughs> A Dila nie ma siesty, Dila nadal je obiad, <laughs> trawkę. Chodź Dila, place w końcu wyschły, można jeździć, można trenować, także do roboty. Ale cię dzisiaj ubierzemy w nowy sprzęt i ja się też ubiorę w nowy sprzęt, nowy kask, nowe oficerki. Dila, kurde, normalnie jakbyśmy miały Grand Prix dzisiaj startować. A tu proszę, pięć minut kusa. <laughs>
Outfit check!
Uwaga, prezentuję Wam teraz cały outfit i tak, czy wyglądam, jakbym jechała zaraz Grand Prix w nowych rzeczach? Tak. Czy wyglądam, <laughs> co?
Nie. W koszulce jedziesz Grand Prix, serio?
No nie, no tutaj ładnie w tym czapraku, takim eleganckim, czarnym kasku, oficerach błyszczących.
No. No Dila wygląda, jakby jechała Grand Prix Ślązaków.
<laughs> Czekaj, jeszcze skończyłam. Czy wygląda, jakbym miała więcej sprzętu niż talentu? Tak. Czy mam więcej sprzętu niż koni do jazdy? Tak. Czy to jest coś złego?
Tak.
Nie! Nie. Nie, to jest najzwyczajniej w świecie normalne. Dobra, yy, Dilutka. Czapraczek, w ogóle, jak już wam kiedyś mówiłam, strasznie mi się teraz podoba połączenie brązu z czarnym. W sensie, że brązowy sprzęt i czarny czaprak, strasznie mi się to podoba. I jeszcze bym sobie chciała taki czaprak sprawić, który jest czarny, ale ma brązową lamówkę tutaj. Po prostu to byłby idealnie, idealnie. Nauszniczki tutaj proszę, jak leżą też pięknie na naszej Dilusi, tak. I uwaga, kask mój ukochany, Flex Ona, profil, przód, profil, tył. <laughs> Ja nie kocham ten kask, kocham. E, I oficerki też idealnie leżące na nodze, idealnie dopasowane, więc jeśli chcecie mieć idealnie dopasowane oficerki, wymierzoną nogę, nogi, wszystko na miarę e, i dowolną konfigurację, bo naprawdę oni mogą wszystko zrobić, całą dowolną konfigurację, diament, wszystko co chcecie, odzywajcie się do Equinoxa. E, no i ja teraz będę tylko cierpieć, bo kto ma oficerki, ten wie, że zanim one się rozejdą i zanim zacznie krew dopływać do stóp, to trochę to minie, ale żeby leżały idealnie, to tak musi być. Dobra. Idziemy jeździć i testować wszystko.
Ej, kurde, nie włączyłem nagrywania jeszcze raz.
Sobie jaja robisz. Jesteśmy już na dużym placu, wstępujemy sobie. W ogóle zobaczcie to, jak to pięknie wygląda. W sensie ten beż, brązowe siodło, ten czarny czaprak i czarne oficerki i brązowe strzemiona. Po prostu, Dilka, my musimy już pojechać na zawody w takim kompleciku. Naprawdę musimy, bo po prostu nie wytrzymam. <laughs> Pięknie to wygląda. I ty, Dilutka, przepięknie wyglądasz i bardzo bym chciała tak wystartować w takim classy outficiku, takim pięknym. No, więc teraz wstępujemy, za chwilę trochę kusa i tyle, ale czuję, że Dilka dzisiaj jest taka leniwa, ale nie dziwię jej się, bo jest tak duszno, a po prostu ledwo oddycham, ona to tym bardziej jest mega... <laughs> Co? Ola Mudry ujeżdża tam mojego ulubionego y, z jej stawki konia. Proszę bardzo.
Wyżej, wyżej, jeszcze wyżej.
Zaraz.
Jejku, powiem wam, że Dila dzisiaj tak zarąbiście chodziła. Ja naprawdę dawno nie pamiętam, żeby od samego posadzenia tyłka na jej grzbiecie od razu miała takie fajne po prostu odczucia i w stępie od razu, i w kusie. Była tak luźniutka, luźniutka, czułam, że jest taka luźniutka na grzbiecie, luźniutka szyją, ani razu się nie zagryzła na wędzidle, była taka no po prostu idealna, także trochę na lewo, trochę na prawo i skończyłam jazdę, bo naprawdę no, no cud miód mi się jeździło. Po prostu sobie siedziałam i sobie płynęłam, tak jak po prostu chciałam zawsze na Dilusi sobie płynąć i sobie jeździłam bez najmniejszego wysiłku i nie, dzisiaj dziesięć na dziesięć, naprawdę Dilutka dziesięć na dziesięć, także bardzo się cieszę. I teraz Mati zrobił pudełka, ja ogarnęłam sprzęt. Co to za mina?
I jedziemy się umyć i pakować na biwak, bo dzisiaj śpimy w lesie z obozowiczami. Także konie są już w boksach. Jest godzina jakoś szesnasta. Posuń się, nie widzę, że chcę przejść. Chodź. No, koniki już w boksach i będziemy się ogarniać, ale naprawdę ja myślę, że po prostu ten look. Co ty robisz, Mati? No pięćdziesiąt mililitrów. No ja chcę iść tam z tobą. Ja naprawdę wierzę, że to ten nowy look. <laughs> Ta paczka od Flexona i Equinoxa, to naprawdę one sprawiły, że Dila tak chodzi. Wcale nie to, że miała dzisiaj fizjo od rana. Nie, wcale nie to, wcale nie to. <laughs> Ale miała. Tak Zosia ją dzisiaj robiła i myślę, że to dzięki Zosi. Po prostu Zosia ma takie czarodziejskie rączki i ona zawsze tak rozluźni Dilkę, że to jest po prostu... A dzisiaj takiego efektu to jeszcze nigdy nie miałam. Naprawdę. Mm. Dotarliśmy już na biwak i Mati musi rozłożyć namiot. A wy same rozkładałyście, czy ktoś wam rozłożył?
No tak! Nie.
Ktoś wam rozłożył, na pewno.
Nie. Nie. My miałyśmy gotowe, bo nie miałyśmy tych... Tego Nie, my mieliśmy jak wy teraz.
Wbij to tam.
No, my mieliśmy taki sam.
Gdzie mam to wbić?
Ja rozkładałam, ja rozkładałam praktycznie.
Dzieci ci pomogą. Ja nigdy namiotu nie rozkładam.
Tu, to. No bo my mamy takie same.
O.
My rozkładaliśmy same.
Pięknie. Wybraliśmy się na podchody i Mati z grupą ucieka i wybrał sobie naprawdę zacną, piękną drogę. Czyż nie?
No, no.
Cudowna.
Bardzo pięknie. Myślę, że to pomysł pana Janka i Matiego.
Też myślę, że to Matiego pomysł. Te krzaki.
No.
Ale przynajmniej nie pada. I słońce wyszło. I nawet jest ładnie. Dostaliśmy zadanie oczywiście od Matiego, żeby ułożyć napis cegieł Matiski.
Matis.
No, więc hop, hop.
Nie, bo jeszcze zmienicie to na A I znowu.
M, A, T, I, I, S, K, I.
A jest jeszcze kropka.
Git. Okejkę.
Git. Jest okej.
<laughs> Podziękujcie Matiemu.
Mam pełno jakichś kwiatków we
No, idziecie, idziecie.
Ej, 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 ej.
Uwaga na kałużę. Uwaga.
No i chodź. Mogę? Mogę? Mogę?
Mamy to! Dziewięć, więc pięć jest nawet większą połową. Git.
Ale jak chcecie jeszcze, to dawajcie.
My coś to mamy dla nich jedzenie.
Siema.
Mamy jedzenie dla nich.
A ja mam piosenkę.
Ej, nie zabijcie nas, mamy piosenkę.
Pochyla, a my siedzimy, siedzimy, harcerska
Tak.
Mi amore, mi amore, espresso.